Witam wszystkich serdecznie. Chciałabym taką krótką informację podać <clears throat> dla osób, które dokonują płatności na Tipply. Jest taka prośba, żeby w wiadomościach podawać mail zwrotny do siebie, bo bez tego nie jestem w stanie udzielić informacji i przekazać ich Wam. Także bardzo proszę osoby, które dokonują tam płatności, zadają pytania, to żeby w tych wiadomościach podawały swojego maila zwrotnego. Teraz informacja dla pani Moniki, która dokonała właśnie tam płatności i zadała pytanie, natomiast nie mam jak na nie odpowiedzieć, więc postaram się zrobić to teraz tutaj i zobaczymy, co nam karty odpowiedzą na Pani pytanie. Pytanie dotyczy relacji. Czy jest szansa na to, aby stać się parą? Pytanie dla Pani Moniki i osoby, o której ona myśli. I zobaczmy, co nam tu karty powiedzą. Pani Monika i osoba, o której myśli. A tutaj po jednej ze stron jest sytuacja, w której dochodzi do zamknięcia jakiegoś etapu w życiu i ta osoba ma w tej chwili bardzo dużo problemów na głowie i nie jest na ten moment skierowana na to, żeby wchodzić w jakąś głębszą relację. <clears throat> Natomiast przyszłościowo może się to wszystko obrócić na Waszą korzyść, bo mamy tutaj koło fortuny, więc jest jak najbardziej taka możliwość, że w przyszłości coś z tej relacji będzie. W tej chwili wygląda tak, jakby ta osoba odeszła od jakichś problemów i ma na razie bardzo dużo spraw na głowie.
Coś, co nie daje tej osobie spokoju. Nie jest ona w stanie w tej chwili skupić się na jakichś głębszych relacjach, natomiast potencjał jak najbardziej do tego, do tego, żeby coś tutaj było, jest. Natomiast no, nie na ten moment. Przy karcie koła fortuny jak najbardziej pokazuje się nowy początek, czyli Pani Moniko, proszę być spokojnej myśli, bo As buław mówi, że jak najbardziej ta relacja może się rozwinąć, pójść w dobrym kierunku. Będzie tu duże przyciąganie, duże pożądanie, także jak najbardziej szansa na ten związek jest. Tylko potrzeba czasu. To koło fortuny obróci się dla Pani na korzyść. Potrzeba, tak jak mówię, czasu, ponieważ ta osoba ma jakieś w tej chwili problemy i te problemy zaprzątają jej w tej chwili wszystkie myśli. Także dziękuję Pani Moniko za, za to wysłuchanie i do zobaczenia dla wszystkich.